Czy dropshipping jest biznesem legalnym? To pytanie często powtarza się wśród osób, które chcą rozpocząć swój własny biznes e-commerce. W tym filmie rozwijemy wszelkie wątpliwości i odpowiemy jasno na pytanie, jakie są kwestie prawne w dropshippingu, czy są jakieś tak zwane kruczki, luki w prawie, czy cokolwiek, co warto wiedzieć, aby prowadzić dropshipping w pełni legalnie. Zacznijmy od tego, że tak, dropshipping jest w pełni legalny i to na całym świecie. Ale jak w każdym biznesie trzeba przestrzegać pewnych zasad, pewnych przepisów, aby prowadzić ten biznes w pełni zdalnie. Na początku w skrócie, jak działa dropshipping? Dropshipping to model biznesowy, w którym sprzedajesz produkty nie posiadając ich fizycznie. Czyli sklep internetowy sprzedaje towar, wystawiasz oferty, ale to hurtownia wysyła produkty wprost do Twoich klientów. Nie musisz więc posiadać produktu na stanie, nie musisz inwestować w towar, ani martwić się o to, że zakupione produkty na stan okażą się już nie być w trendzie. No i wtedy okazuje się, że pieniądze są zmarnowane. Dropshipping jest o tyle fajnym biznesem, że temu zapobiega, nie musisz się więc martwić o logistykę, magazynowanie i tym podobne kwestie związane z posiadaniem produktu na stanie. Wszystko jest w porządku legalnie, o ile poprawnie prowadzisz ten biznes. Dlatego pamiętaj o przepisach podatkowych. Musisz wiedzieć, że w każdym kraju obowiązują troszkę inne przepisy podatkowe. Musisz zadbać o to, aby odpowiednio rozliczać się z przychodów, niezależnie od tego, gdzie są twoi klienci lub dostawcy. Na początku, dopóki nie masz firmy, możesz się rozliczać w PIT 36 co roku, więc nie musisz tego składać co miesiąc, co tydzień. Co roku składasz PIT 36, najlepiej kontaktując się z wybraną księgowością, która załatwi za ciebie 99% tematu, a ty jedynie wskażesz, ile osiągnąłeś przychodu, ile kosztów w ciągu tego całego roku. Sprawa jest o tyle prosta, że prowadząc sklepy masz pełną analitykę, statystyki i możesz takie kwoty podać księgowości w dosłownie 3-5 minut. W PIT 36 są takie trzy rubryki, z tego co pamiętam, w których wypełnia się takie dane. Mega prosta sprawa. W Polsce musisz zarejestrować działalność, ale tylko i wyłącznie wtedy, gdy przekraczasz 3225 zł przychodu w skali miesiąca. Jest to 75% minimalnego wynagrodzenia w Polsce w aktualnym czasie, dlatego teraz jest to 3225 zł, jest to 75% minimalnej krajowej. Także na początku nie musisz prowadzić firmy. Również na początku jesteś zwolniony z VAT-u. O ile dużo osób narzeka na polskie prawo, tak przedsiębiorcom początkującym pomaga bardzo, ale to bardzo, między innymi właśnie ulgami na Prowadzenie działalności, na działalność nierejestrowaną, na podatki, do których zaraz przejdziemy, ale kwestia teraz, którą chcę poruszyć, to jest podatek VAT, z którego również jesteś zwolniony, zwolniona, dopóki nie przekraczasz 200 tysięcy złotych sprzedaży rocznie. Tyle, że musisz pamiętać, żeby nie sprzedawać produktów z tej listy, no bo wtedy tak czy tak byś musiał odprowadzać podatek VAT. I kolejna świetna ulga jest to kwota wolna od podatku. Nie musisz płacić podatku, dopóki nie przekraczasz 30 tysięcy złotych dochodów w skali roku. Po prostu jesteś z tego tytułu zwolniony, zwolniona. Przechodzimy do praw konsumentów. Jest to bardzo ważne, aby unikać potencjalnych problemów później z klientami. Klient według prawa ma 14 dni na zwrot produktu, czyli takie prawo do odstąpienia od umowy. Jeżeli nie zawrzesz tego w regulaminie, w checkboxie, który może informować, że jednak klient nie ma do tego prawa, no to wtedy klient ma do tego prawo. Możesz temu zapobiegać tym, że jeżeli przy zakupie klient zaznaczy checkbox zgadzam się na utracenie prawa do odstąpienia od umowy, no to wtedy klient nie może zwrócić tobie produktu. Jeżeli nie ma takiego checkboxa, no to klient może zwrócić produkt, bo jest taka ustawa polska mówiąca o tym, że klient ma prawo do zwrotu produktu kupionego na odległość do 14 dni. Także ważne jest, aby te kwestie zamieszczać w polityce zwrotów, zamieścić czas realizacji zamówień, a także to, kto ponosi ewentualnie koszty przesyłki zwrotnej. Możesz tam zamieścić taki zapis, że to klient pokrywa koszty przesyłki zwrotnej, abyś nie płacił za przesyłkę. Weryfikacja dostawców jest to bardzo ważny element. Aby uniknąć potencjalnych problemów prawnych, musisz wybierać odpowiednich dostawców. Oznacza to, że te produkty, które sprzedajesz, powinny być zgodne z prawem w Twoim kraju, w którym sprzedajesz te produkty i kraju, do którego je wysyłasz, jeżeli sprzedajesz poza granicami Polski albo tego kraju, w którym masz zarejestrowaną firmę, sklep. Na przykład niektóre produkty kosmetyczne muszą mieć odpowiednie atesty. I ważne jest, aby nie sprzedawać produktów podrób, czyli żadnych podrabianych Gucci, Hilfigerów, Louis Vuitton i tak dalej, i tak dalej. No, nie sprzedajcie tego typu produktów, bo wtedy można się narazić na problemy. Jest to bardzo proste, żeby takich produktów nie sprzedawać, ale wiem, że niektóre osoby mogą się skusić na to, co może powodować, że taka sprzedaż po prostu będzie nielegalna. Podsumowując, dropshipping jest w pełni legalnym biznesem, jeżeli pamiętasz o tych mega prostych podstawach prawnych. Pamiętaj o tym, aby po przekroczeniu 3225 zł założyć firmę. Masz na to wtedy 7 dni, nie musisz mieć 18 lat, żeby założyć firmę, no bo wtedy wystarczy Ci zgoda rodzica. I to wszystko, jeżeli zamieścisz w regulaminie, polityce prywatności, wszelkie ważne zapisy, jeżeli zadbasz o to, co mówiłem Ci w tym filmie, będziesz prowadzić ten biznes bez obaw o jakiekolwiek problemy prawne. Jeżeli myślisz o tym, żeby zacząć swój własny dropshippingowy To mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Na ecomrevolution.pl znajdziesz program 5K, który gwarantuje, że osiągniesz 5000 zł sprzedaży w jeden miesiąc na sklepie dropshipping od całkowitego zera. Złóż darmową aplikację teraz, a my pomożemy Ci stworzyć swój własny sklep, swój własny biznes w oparciu o legalne strategie, a więc pokażemy Ci, jak to robić poprawnie. Nie czekaj, zrób pierwszy krok już teraz.